Nowenna przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dzień drugi, 30 listopada. O Niepokalana nieba i ziemi, Królowo, wiem, że niegodzien jestem zbliżyć się do Ciebie, upaść przed Tobą na kolana z czołem przy ziemi, ale ponieważ kocham Cię bardzo, przeto ośmielam się prosić Cię, byś była tak dobra i powiedziała mi, kim jesteś. Pragnę bowiem poznawać Cię coraz więcej i więcej, bez granic i miłować coraz goręcej i goręcej, bez żadnych ograniczeń. I pragnę powiedzieć też innym duszom, kim Ty jesteś, by coraz więcej i więcej dusz Cię coraz doskonalej poznało i coraz goręcej miłowało. Owszem, byś się stała królową wszystkich serc, co biją na ziemi, co bić kiedykolwiek będą. I to jak najprędzej, jak najprędzej. Jedni nie znają jeszcze wcale Twego imienia, inni ugrzęźli w moralnym błocie, nie śmią oczu wznieść do Ciebie. Jeszcze innym wydaje się, że Cię nie potrzebują do osiągnięcia celu życia. A są i tacy, którym szatan, co sam nie chciał uznać Cię za swą królową i stąd z anioła w szatana się przemienił, nie dozwala przed Tobą ugiąć kolan. Wielu kocha, miłuje, ale jakże mało jest takich, co gotowi są dla Twej miłości na wszystko, pracę, cierpienia i nawet ofiarę z życia. O Pani, zakróluj w sercach wszystkich i każdego z osobna. Niech wszyscy mieszkańcy ziemi uznają Cię za matkę, a Ojca na niebie, za Ojca i tak wreszcie poczują się braćmi. Amen. Dzień drugi, 30 listopada. O Niepokalana nieba i ziemi, Królowo. Moje akty miłości oddaję Niepokalanej, nie tak jak wręcza się przedmiot zwyczajnemu pośrednikowi, ale na własność, bo rozumiem, że Niepokalana składa je Jezusowi jako swe własne, więc bez mazy niepokalane, a On Ojcu. W ten sposób staje się coraz bardziej niepokalanej, jak niepokalana jest Jezusa, a Jezus Ojca. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.